Jakub Krzysiak, jesteśmy na gali M M A Attack V I P Silesia, na ze mną Grzegorz Szuli Szulakowski, siemanko.
Witam Ciebie, witam wszystkich Twoich widzów.
Prawdziwy weteran polskiej sceny M M A. Powiedz mi, Grzegorz, ty dzisiaj będziesz komentował po raz pierwszy swojej kariery, czy już miałeś okazję komentować jakieś gale?
E, wiesz co, miałem przyjemność komentowania tej gali, jeżeli, no, na tej samej sali, odsłona numer jeden. E, bardzo fajnie mi się komentowało, chociaż w niektórych momentach jakby za dużo haseł przez mikrofon. Dzisiaj mamy tak jakby trochę delikatne, większe pole manewru, więc myślę, że na dzisiejszy wieczór będzie to wyglądało o wiele lepiej.
Jak ty się w ogóle czujesz w takiej typowo dziennikarskiej roli, bo jesteś zawodnikiem M M A oczywiście, ale to jest miłe.
Pierwsze co, pierwsze co, to jestem trochę zestresowany, dawno nie byłem w żadnym wywiadzie, więc jeżeli bym się tak zacinał delikatnie czasami, nie zwracajcie na to uwagi. Lecimy dalej.
Na spokojnie, czyli dobrze się czujesz w takiej dziennikarskiej roli w komentowaniu?
Tak, znaczy wiesz co, no zobaczymy dzisiaj, każdy będzie mógł to sam ocenić wedle własnego, jakby własnej obserwacji, słuchu, zobaczymy, jaki będzie oddźwięk tego wszystkiego.
Miałeś okazję zobaczyć jakąś walkę na dzisiejszym wydarzeniu?
Ostatnia walka w boksie, bardzo fajna walka, mało kalkulacji, chłopaki wyszli po prostu się bić, żeby wygrać. Eee, pięknie się to ogląda, fajnie się takie walki ogląda. Mam nadzieję, że dzisiejszego wieczoru mm, zobaczymy jeszcze nie jedną taką walkę.
Znasz Łukasza Pokutyńskiego, bo to jest reprezentant Bastion Tychy, on też jest zawodnikiem M M A chyba z rekordem dwa dwa, jak się nie mylę.
Wiesz co, kojarzę, kojarzę, aczkolwiek no, nie znam go, że tak powiem, w cztery oczy, kojarzę chłopaka, eee, no i tyle.
Hmm? Ogólnie ty też się biłeś często w innych formułach, chyba w boksie na gali Prime M M A, z tego co pamiętam.
Muszę się wyluzować, muszę się wyluzować, jestem spięty.
Na spokojnie.
<laughs> Tam będzie, tam będzie łatwiej.
Mo- Możesz mi przypomnieć, z kim się biłeś w boksie na Prime?
Dobra, jestem. W boksie biłem się na Prime z Rafałem Jackiewiczem, gdzie tą walkę wygrałem, a później biłem się na Klaudzie z rekordzistą, który ma no, w boksie cztery zero, aczkolwiek sto walk y, amatorskich w boksie. No wysoki, ciężko było go dojść, przegrałem tą walkę, no ale no, wziąłem tą walkę, chciałem się sprawdzić, nie żałuję, taki sport po prostu, raz się wygrywa, raz przegrywa, sianko się zarobiło, e, nie moja dyscyplina, no jeżeli podejrzewam, by było to w M M A, to inaczej by to po prostu e, wyszło. Jeżeli rekordzista chciałby rewanż w M M A, zapraszam.
Czyli ty w tym momencie masz jeszcze czynny kontrakt z organizacją Prime Show M M A?
Nie, mój kontrakt się skończył z trzydziestym pierwszym grudnia tamtego roku i, i jestem wolnym strzelcem, że tak powiem. E, no, nie walczyłem już rok czasu, czekałem na decyzję, że tak powiem, K S W. No niestety te plany względem mnie w K S W odeszły, że tak powiem, na, na, na dalszy plan, ale furtka nie jest zamknięta, więc, więc jestem dalej dobrej myśli, ale że tak powiem, nie czekam już na stricte K S W. Jeżeli będzie jakaś inna fajna oferta, nawet we frikach, to wjeżdżam, walę kogoś tam na łeb i tyle będzie.
Właśnie, biłeś się w K S W z tego y, o pas mistrzowski z Mateuszem Gamrotem.
Brzoska, Brzoska.
Ogólnie jak ty byś ocenił K S W, które było kiedyś, jak się biłeś, a które jest teraz? Bo na pewno można powiedzieć, że są topową ligą M M A, taką hardkorową.
Są, są, jest, są topką na świecie tak naprawdę. Myślę, że jestem tego samego zdania, e, takiego, jakie po, wy, m, powiedział e, Ziółkowski, że K S W jest piąte w pierwszej piątce na świecie. Ja uważam to samo. E, K S W bardzo mm, mocna mm, gala, szczególnie w Europie. Ja, czym się różni? Zawodnikami. Walki tak samo grzeją, zawodnicy się zmieniają, wiadomo. Starzy idą e, na emeryturę i zastępują ich młode wilki.
A co sądzisz o takiej organizacji jak Oktagon M M A? Bo teraz w europejskim rynku panuje taki wyścig o ten numer, o miejsce numer jeden, K S W i Oktagon.
E, jako sportowo, no Oktagon raczej się nie umywa do K S W. E, I trzeba podkreślić to, że K S W robi praktycznie galę co miesiąc, a Oktagon robi tą galę jednak o wiele rzadziej.
Znaczy, wydaje mi się, że oni też ją robią często, ale masz rację.
Nie tak często jak, jak K S W w Polsce, tak mi się wydaje.
Teraz nie wiem, ale ja ogólnie mam taką opinię, że Oktagon w tym momencie w mediach społecznościowych K S W odjeżdża, ale jeżeli mowa o poziomie sportowym, to naprawdę K S W jest o wiele wyżej.
Nie, chyba, chyba na pewno. No K S W mnie nie chce, promo nie idzie, <laughs> więc wiesz jak to jest, pay-per-view się nie sprzedaje, żartuję. E, no gonią, gonią, nie ma co mówić, robią dobrą robotę, no ale jak powiedziałeś, że e, w takiej formie sportowej to, to jeszcze daleko im do K S W.
Ogó-
Jeżeli by tak mistrzowie Oktagona zmierzyli się z mistrzami K S W, no ciężko widzę Oktagon.
Ogólnie Oktagon y, organizuje często takie turnieje o milion chyba euro albo dolarów, już nie pamiętam.
Dzwońcie do mnie, Fame do mnie nie dzwoni, dzwońcie, może być.
Chciałbyś właśnie może, jakbyś dostał propozycję z Oktagonu wejść na jakiś turniej, wchodzisz w to?
Oczywiście, tak. Pisałem do Oktagonu, jeszcze nie przeczytali mojej wiadomości, <laughs> że tak powiem, na Instagramie.
Na Instagramie?
E, nie mam innego kontaktu, ale jeżeli by była taka możliwość, jak najbardziej gdzieś tam się... E, no, tyle, na tym zakończę. Jak najbardziej jestem otwarty. Na dzień dzisiejszy jestem otwarty na wszelkiego rodzaju propozycje, ponieważ jestem już u schyłku swojej kariery, a chcę się jeszcze pobić, kiedy jeszcze mogę. Pobić, przy okazji też zarobić, no nie ukrywajmy.
Powiem ci, że jakiś czas temu była gala K S W Epic, tam były ciekawe formuły, ty jesteś weteranem. Ja na przykład chciałbym ciebie zobaczyć w starciu, nie wiem, może z Borysem Mańkowskim, co ty na to?
Wiesz co, no właśnie...
W boksie na małe rękawice na przykład, to byłoby świetne.
Nie, nie, M M A, M M A, M M A, M M A, jak najbardziej jestem chętny na taką walkę.
M M A?
Gdzieś były przymiarki do tej walki ostatnimi czasy. E, takie informacje dostałem od dyrektora K S W, ale no niestety, no właśnie ta walka idzie jakby w dalszy plan, bo nie wiadomo co z karierą Borysa. No wiadomo, ma ten, ma swoje jakby teraz małe biznesiki, które chce rozwijać i, i teraz na tym się skupia. No zobaczymy, co czas przykaże, czas pokaże. Ja jestem dobrej myśli, co ma być, to będzie po prostu.
Dobra, ostatnie pytanie na temat K S W. Ogólnie K S W robi galę w Polsce, we Francji, w Czechach. Twoim zdaniem K S W powinno iść tą stronę czeską, bo nie oszukujmy się, no te gale nie wychodzą tak jak powinny i tak jak na przykład to wygląda w Polsce czy we Francji.
Wiesz co, no Czechy raczej jak K S W jedzie do Czech, to raczej Czech nie przebije. Czechy już mają swoją markę wyrobioną, tak jak my mamy K S W markę wyrobioną w, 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 w Polsce. No ja bym się na ich podwórko jednak nie pchał, bo co pokazywały ostatnie gale w Czechach, no raczej nie szły zbyt dobrze.
Dobra, M M A Atak pięć, dzisiaj mamy kapitalne pojedynki w walce wieczoru, między innymi Zadyma, Hadaś. Naprawdę są też e, osoby ze świata freakowego. Na którą walkę ty czekasz najbardziej?
No oczywiście na walkę Hadasia z Zadymą. Jestem ciekaw, jak to się rozwiąże. Zadyma, twardy łeb, no ale Hadaś ma te warunki, więc ym, nie chcę tu skreślać Zadymy, ale myślę, że te warunki y, przeważą y, nad tym, że to jednak jego ręka powędruje do góry.
Tak, bo Paweł Hadaś jest oczywiście zawodnikiem M M A, ale on też się bardzo dobrze bije w boksie. Miałem przyjemność komentować jego galę, e, czy walkę z Mariuszem Wachem, świetnie się pokazał. To oczywiście była e, walka charytatywna, ale Paweł naprawdę ma czym uderzyć.
Ma czym uderzyć. Jak, jak mówię, ma czym uderzyć, jak mówiłem, bardzo duży chłop, więc jak się machnie i trafi, no to może być ciężko. Ja podejrzewam, że ta walka potrwa całe trzy rundy na, na korzyść Hadasia. Aczkolwiek, no mówię, Zadyma jest taki nieprzewidywalny, jak najbardziej może trafić. To jest walka, wszystko się może wydarzyć.
A co sądzisz na przykład o takim pojedynku e, strollowany Sebastian Nowak zmierzy się z bratem Daniela Magicala? Znasz e, rodzinę Magicali?
Eee, wiesz co, przez pryzm, brać ich przez pryzmat tego, jak trenują i jaki czas, no to no, no bez dwóch zdań strollowany wchodzi i, i robi tą walkę w pierwszej rundzie. No, jako na tym poziomie Magicala sportowym, no to ta walka dla mnie, no nie grzeje mnie tak mocno jak walka wieczoru.
Znaczy też, ale mi bardziej tu chodzi, czy twoim zdaniem taka sportowa organizacja powinna iść w stronę tych freaków, no i takiej, no ciężko mi to nazwać, nie chcę powiedzieć patologii, ale wiesz, o co mi chodzi z Łukaszem Magicalem i Danielem.
Wiesz co? Yy, może no, Łukasz może jeszcze nie jest takim, wiesz, yy, jakby kontrowersyjny, był może kiedyś yy, prowadzony dziwnie przez niektóre osoby, ale on jest w takim porządku, myślę, chłopakiem, z tego co tak zaobserwowałem, trochę zagubiony, ale myślę, że stanął na nogi, staje powoli na nogi. No zobaczymy, co czas, czas pokaże.
Dobra, będziemy już kończyć ten wywiad, bo ty się jeszcze musisz przygotować do komentowania.
Dziękuję bardzo, przepraszam za, za moje zacinki jak były, ale fajnie, bo się rozkręciłem na koniec, więc lecę, lecę wam komentować galę.
Dzięki za poświęcony czas. Dobrze było.
Pozdrawiam.
Zaraz wchodzisz, komentarz i rozjeżdżasz. Na razie.